Po półtora miesięcznej pracy nad samym terenem, doprowadzeniu go do użytku, udało nam się zrobić pierwszy Street Art Jam w Piasecznie. Mamy nadzieję na następne edycje. Miejsce ma niesamowity potencjał i chcemy pokazać miastu, że to miejsce może żyć, że nie powinno być wykorzystywane komercyjnie, ale powinno żyć właśnie takim życiem artystycznym, ponieważ miasto tego potrzebuje. Miasto potrzebuje koloru, miasto chcemy odbetonowić.
I w Piasecznie nie brakuje ludzi z pomysłami, ludzi z energią, którzy chcą decydować o swoim życiu, o swojej przestrzeni, która ich otacza i którzy chcą ją zmieniać. Dlatego myślę, że ta impreza udowadnia, udowodniła, że możemy współdecydować o tym, jak ma wyglądać nasze miasto. W tym wypadku mamy już kilka koncepcji z lat ubiegłych. W tym miejscu miała powstać szereg inicjatyw kulturalno-społecznych, miała powstać sala widowiskowa. O tym wszystkim należy teraz rozmawiać i jak najszybciej przygotowywać plany rewitalizacji i ubiegać się o dofinansowanie. Mam nadzieję, że to miejsce, miasteczko wąskotorowe, będzie stanowiło kolejny punkt, kolejny punkt odniesienia na mapie miasta, jeżeli chodzi o ważne przestrzenie publiczne.
My game is for me to know and you to get trapped in. My game is for me to know and you to get trapped in.
Po trzech latach starań, zabiegów i bardzo ciężkiej pracy gminom udało się przejąć kolejkę wąskotorową na własność. Proszę zwrócić uwagę na to, w jakim stanie jest ten majątek kolejki. Jest totalnie zrujnowany. Chcemy ten majątek zrewitalizować. Chcemy doprowadzić do tego, aby służył mieszkańcom Piaseczna i nie tylko. Dzisiejsza impreza dowodzi, że niewielkim nakładem sił i środków można z tego zrobić naprawdę cudowne, magiczne miejsce.